Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Adam Zagórski. Na tym kanale dowiesz się, jak zdrowiej żyć, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy o adaptogenach, czyli takich substancjach, które można znaleźć w roślinach, nie tych rosnących w Polsce, ale za granicą, w Indiach, na wschodzie, czy też w innych azjatyckich krajach, daleko, daleko, daleko na wschodzie, które bardzo mają pozytywny wpływ na nasze zdrowie, chociaż tutaj z wielkim wykrzyknikiem, bo wiele z tych właśnie substancji nie ma takiego potwierdzenia klinicznego, więc warto gdzieś tu gwiazdkę z tyłu mieć, że wszystko jest takim dodatkowym czynnikiem do sprawdzenia dla nas osobliwie, jak będzie działał na nasz organizm, ale też jednocześnie z lekarzem, farmaceutą bądź ze specjalistą, który się na tym zna. Zanim jednak przejdziemy do tematu, tradycyjnie bardzo Ciebie proszę o danie łapki w górę, zaznaczenie subskrypcji oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Dzięki temu lepiej będzie można zadbać o swoją odporność, poprawić swoją sylwetkę, czy to cerę, czy to cokolwiek innego Ciebie interesuje, jeśli chodzi o poprawę swojego zdrowego stylu życia. Jeśli dzięki moim filmom oszczędzasz czas na staniu w kolejce do lekarza, czy też do apteki, oszczędzasz pieniądze na kupowaniu dodatkowych leków, aby wychodzić do zdrowia, no to w takiej sytuacji możesz mi postawić wirtualną kawę w ramach wdzięczności i link znajdziesz do tej wirtualnej kawy w opisie tego filmu. A teraz nie przedłużając, lecimy do tematu. Adaptogeny są to takie substancje, które można spotkać w postaci tabletki, można je spotkać w postaci płynu, ale również można je spotkać w postaci różnych ziół, które trzeba zaparzać. Są to takie substancje, które mają wpływ na nasz stres, na hormony stresowe. Są w stanie bardzo dobrze wyregulować nasz stres w organizmie. Natomiast każdy z tych adaptogenów, które będę dzisiaj wymieniał, o których będę mówił nieco więcej, na nieco inne rzeczy w organizmie wpływa. Natomiast adaptogeny, takim jednym z najbardziej słynnych adaptogenów, o których mogliśmy słyszeć, jest ashwagandha. Więc ashwagandha na pewno będzie pomagała nam się stonizować, chociaż w niektórych przypadkach niektóre odmiany mogą na przykład pobudzać. Także w zależności od człowieka, w zależności od substancji, w zależności od pory dnia, od wielu czynników osobliwych może ta substancja rzeczywiście zupełnie inaczej na człowieka wpływać.
To, co jednak jest pewnikiem, ashwagandha ma wpływ na nasz poziom kortyzolu w krwi i dlatego w takiej sytuacji może być świetnym pomagaczem w momencie, kiedy chcemy zajść w głęboki sen. Przeróżne adaptogeny działają nie tylko na hormony stresu, ale również na hormony płciowe, ale też związane z naszym metabolizmem, gdzie są w stanie zwiększać poziom wydolności, są w stanie przyspieszać regenerację, są też w stanie podnosić poziom testosteronu u mężczyzn, co może sprawiać, że powrócą im siły witalne, chęć do życia i też zdolność do takiego codziennego wojowania. Dlatego warto się nieco w temat zagłębić, nieco poczytać, nieco poszukać substancji, które są dostępne na rynku, oferowane przez znane firmy, które od lat zajmują się suplementacją i spróbować wdrożyć do swojego życia. Zanim powiem o samych korzyściach, chciałbym powiedzieć, jakie są przeciwwskazania do stosowania takich adaptogenów, ponieważ jest to kluczowe, żebyśmy sobie nie zrobili jakiegoś problemu w życiu i zanim cokolwiek zasuplementujemy, zanim jakąkolwiek substancję przyjmiemy do naszego organizmu, no to powinniśmy się nad tym troszeczkę zastanowić, a nie bez zastanowienia, bo ktoś powiedział na YouTubie, w telewizji, wziąć to. A więc tak, przede wszystkim trzeba bardzo mocno zwracać uwagę na branie takich substancji. Są mocne przeciwwskazania do tego, żeby brać, kiedy kobieta jest w ciąży. Jeśli chodzi o homeostazę, o poziom hormonów w, w organizmie, no to organizm no, z samego założenia wie lepiej, jak poustawiać, żeby ten właśnie te ciąże donosić do końca i żeby płód rozwijał się prawidłowo. W momencie, kiedy będziemy wpływać na, na te nasze hormony, no to możemy narobić naprawdę sporo problemów i takich właśnie adaptogenów w okresie ciąży się odradza i nie powinno się ich stosować. Dodatkowym przeciwwskazaniem mogą być to choroby przewlekłe typu cukrzyca, Hashimoto, inne choroby autoimmunologiczne, ale tutaj też z taką dużą gwiazdką, bo tu warto byłoby się udać już do dietetyka klinicznego, bo są niektóre przypadłości, przy których adaptogeny będą na przykład bardzo dobrze poprawiały, poprawiały właśnie wychodzenie z danej jednostki chorobowej albo wprowadzanie danej jednostki chorobowej w remisję. Czyli nie będziemy odczuwać symptomów żadnych danej choroby, na przykład Hashimoto czy tam atopowe, czy atopowego zapalenia skóry. Zawsze warto wziąć pod uwagę to, że bierzemy jakieś leki na nadciśnienie, chociaż z tym nadciśnieniem to też warto by było się skonfrontować, czy nie ma jakiegoś lepszego rozwiązania na to, żeby załatwić nasze nadciśnienie, bo prawdopodobnie gdybyśmy Zastosowali wszystkie zasady, o których mówię w poszczególnych filmach, to, to, to te tabletki na nadciśnienie, nie mówię, że w każdym przypadku, ale być może w wielu przypadkach mogłyby być zredukowane albo powiedzmy można by było zmniejszyć dawki. Natomiast kiedy nie wprowadzimy tych podstawowych zasad, no to rzeczywiście musimy brać te leki na nadciśnienie, żebyśmy nie wykitowali, ale w takiej sytuacji również warto byłoby się poradzić lekarza, farmaceuty, specjalisty z zakresu właśnie farmacji, żeby powiedział, czy dany adaptogen będziemy mogli stosować w momencie, kiedy bierzemy jakieś leki. I to jest istotna sprawa, aby nie brać tak bezrefleksyjnie tego, co ktoś poleca, tylko nawet jeśli usłyszymy o mega korzyściach, super korzyściach w danej jednostce chorobowej, to zawsze warto skonsultować to z kimś, kto się na temacie bardziej zna. Dla kogo zatem rekomendowane są adaptogeny? Adaptogeny są rekomendowane dla osób, które żyją w przewlekłym stresie, nie są w stanie wyregulować swojego układu hormonalnego, ponieważ żyją bardzo intensywnie, na przykład są pracownikami fizycznymi i pracują na trzy zmiany i jeszcze muszą fizycznie być podlegani obciążeniom, czyli na przykład pracują na magazynie, pracują na produkcji, gdziekolwiek, gdzie jest duże obciążenie fizyczne, no to warto by było, żeby takie osoby się danymi adaptogenami zainteresowały, bo one mogą pomóc na przykład wejść w głęboki sen i mogą pozwolić dzięki temu szybciej się regenerować i, i tym samym oszczędzić swoje zdrowie w długim terminie. Osoby, które mają tendencję przesiadywania dużo przed komputerem, powinny również takie adaptogeny wdrożyć do swojego życia, ponieważ poziom testosteronu u takich osób będzie bardzo mocno spadał. A kiedy będzie poziom testosteronu u takich osób spadał, mówię szczególnie o mężczyznach, no to ich poziom zaangażowania, motywacji również będzie spadał i możemy poczuć się, że będziemy tacy troszeczkę zniewieś-, zniewieściali. Więc w takiej sytuacji warto by było jakoś popracować nad tym naszym testosteronem i rzeczywiście gdzieś tutaj zastymulować nasz organizm za pomocą adaptogenów. Dla osób, które są znerwicowane, czyli mają problemy z opanowaniem swoich emocji i za bardzo nie wyrzucają tych emocji na zewnątrz, na przykład rozbijając worek treningowy, czy biegając, slow jogging, czy jakakolwiek inna dyscyplina sportowa, która mogłaby napięcie rozładować, nie robią tego, no to w takiej sytuacji adaptogeny rzeczywiście mogłyby przywracać szybciej homeostazę w układzie hormonalnym w naszym organizmie. Bo to nie jest tak, że jeśli coś nas wyprowadzi z równowagi, to my sobie siłą woli, siłą umysłu jesteśmy w stanie się doprowadzić do homeostazy. Oczywiście w dłuższym terminie może tak, może te, ten stres spadnie, ta nerwica spadnie, ale to i tak nam się gdzieś tam bokiem odbije Czy to będą jakieś choroby, czy to będzie otyłość brzuszna, może doprowadzić to nawet do chorób autoimmunologicznych, bo ten poziom stresu tak naprawdę nie spadnie bardzo, zawsze będzie na jakimś tam poziomie podniesionym i tym samym być może nie będziemy mogli wejść w głęboki sen, a jak nie wejdziemy w głęboki sen, to i hormon wzrostu się nie wyprodukuje, to i układ nerwowy się nie, to i układ nerwowy się nie zregeneruje odpowiednio, a kiedy układ nerwowy się odpowiednio nie zregeneruje, to i nasza odporność dobrze nie działa, nasza wątroba, nasze nerki, nasze wszystkie narządy, nasze mięśnie nie działają, a to powoduje kolejny stres i mamy taką diabelską pętlę, która prowadzi nas do choroby. Więc jeśli nie wiemy, w jaki sposób przerwać tą diabelską pętlę, no to adaptogeny mogą być jednym z takich czynników, nie kluczowym, bo są lepsze sposoby niż adaptogeny, natomiast ten, te adaptogeny mogą być jednym z takich czynników, które rzeczywiście mogą nam pomóc w, wychodze, w wychodzeniu z danych problemów. Jakie rzeczy są bardziej skuteczne od adaptogenów? No to o nich wspominałem już w poprzednich filmach. Przede wszystkim są to zdrowe nawyki żywieniowe, czyli picie wody, jest to zdrowe wysypianie się, jest to aktywność fizyczna, jest to dbanie o suplementację od podstaw, czyli od jelita, potem przez witaminę z grupy D, witaminy z grupy B i potem ewentualnie dorzucanie takich rzeczy, o których mówimy teraz, czyli mamy adaptogeny. No i teraz trochę wymienię adaptogenów, które możesz spotkać na rynku i można by było je zastosować, wdrożyć do swojej diety, ale oczywiście zaznaczam, aby się skonsultować z lekarzem lub farmaceutą lub dietetykiem klinicznym, aby powiedział, czy my faktycznie możemy coś takiego zastosować. Jeden z nich jest właśnie wspomniana wcześniej ashwagandha, która może nam pomagać wchodzić w głęboki sen. Sprawi, że ten stre-, że ten stres się ureguluje i łatwiej będzie nam po prostu wyprodukować przez organizm melatoninę, która wprowadzi nas właśnie w ten głęboki sen. Kolejnym takim adaptogenem, który warto by było rozważyć w Twojej diecie, no to jest żeńszeń, korzeń, korzeń żeńszenia bądź żeńszeń syberyjski. To jest substancja, która na pewno podniesie poziom naszej witalności. Może być dobrą alternatywą dla kawy, czyli jeśli ktoś jest smakoszem kawy i chciałby się na chwilę tę kawę odstawić, ale boi się trochę tego, że będzie spadała mu energia, no to żeńszeń mógłby być takim dobrym pomysłem na to, żeby w danym miejscu właśnie ten żeńszeń zastosować. Dodatkowo żeńszeń też będzie pozytywnie wpływał na libido, także jeśli ktoś ma problemy z tym libido, no to również może tutaj w tym kierunku pójść. Kolejnym takim adaptogenem, który będzie mógł być Alternatywą dla kawy, ale będzie też tak nieco resetował te receptory, które są wysycone przez kofeinę, to jest różeniec górski. Jest to adaptogen, który będzie niwelował to zmęczenie, będzie również regulował poziom stresu w organizmie. Także jeśli chcemy przyspieszyć dojście do równowagi hormonalnej w naszym wnętrzu, w naszym ciele, no to różeniec górski będzie też dobrym pomysłem, żeby go zastosować. Kolejnym adaptogenem będzie maca. Pisze się M A C A. Jest to suplement polecany dla osób, które chcą wyregulować swoje libido, podwyższyć swoje libido, ale również wyregulować swoje hormony płciowe. Także jest to dobry pomysł dla osób, które rzeczywiście mają, szczególnie dla kobiet, jeśli mają problemy z hormonami płciowymi. Także korzeń maka możemy zastosować i nie chodzi tutaj o McDonalda, tylko wpiszemy sobie maca i, i nam wyskoczą wszystkie informacje na temat tego e, adaptogenu. Możemy również wpływać na poziom naszej, e, poziom naszego skupienia. I tutaj e, będziemy mogli zastosować cytryniec chiński, który będzie wpływał na fokus, na skupienie nasze, e, ale również będzie podnosił wydolność e, organizmu. E, Także to oczywiście to nie jest tak, że będziemy jedli ten cytryniec chiński i nagle wydolność nasza się zwiększy bardziej niż jakbyśmy wchodzili systematycznie po schodach, albo będziemy wychodzić na spacery, jeździć na rowerze, biegać, pływać i inne dyscypliny wydolnościowe. Natomiast zdecydowanie może pomóc w tym procesie tworzenia mitochondriów. Więc tutaj jest to bardzo, ale to bardzo ważne, abyśmy na to zwrócili uwagę, jeśli chcielibyśmy uskutecznić te wszystkie procesy. Także cytryniec chiński możemy wrzucić sobie do naszej, do naszej suplementacji. I teraz jeśli masz do czynienia z bólem głowy, ze, też z takim nadmiernym stresem, nerwicą, jeśli masz problemy z zasypianiem, czujesz się przemęczony, przemęczona, no to jednym z takich suplementów może być na przykład kozłek lekarski. Taki właśnie adaptogen może rozwiązać Twoje problemy z bólem głowy. Ale oczywiście, jeśli chodzi o ból głowy, no to tutaj warto zwrócić w szczególności uwagę na to, czy mamy odpowiedni poziom płynów, żeby nie zastępować jakimiś suplementami brakiem płynów w naszej, w naszym codziennym żywieniu. I odsyłam filmu o piciu wody. Ale nie tylko jeśli chodzi o płyny, bo również pospinane nasze ciało, czyli jeśli mamy pospinane plecy, bo siedzieliśmy cały dzień, jeśli byliśmy cały dzień w pozycji siedzącej przy laptopie, no to w takiej sytuacji możemy mieć również pospinany całą tylną taśmą, taśmę mięśniową.
I przez to możemy mieć problemy z bólem głowy. Kolejnym takim polecanym suplementem, w szczególności kiedy chcemy zmaksymalizować swoje wyniki w sportach, czy to wytrzymałościowych, czy to chcemy zmaksymalizować w sportach siłowych, no ale głównie tam, gdzie chodzi o naszą wydolność, no to może być to grzyb zwany kordyceps i ten kordyceps będzie poprawiał naszą wydolność, zmniejszał efekty zmęczenia potreningowego, ale też przyspieszał regenerację i regulował stres w naszym organizmie. Także kordyceps może być dobrym przykładem na suplement, który będzie ten stres pozwalał nam zwalczać szybciej zdecydowanie niż bez tego kordycepsa. No i jak naprawdę chcielibyśmy mieć taką bombę, która nam pomoże w wzmacnianiu naszej wydolności, no to oprócz kordycepsa warto by było dorzucić takie alternatywne suplementy. Co znaczy alternatywne? Takie suplementy, które nam bardzo mocno pomogą i może nie są adaptogenami, ale są świetnie przebadane. No to na przykład będzie kreatyna, która by, powinna być podstawa, więc kreatyna i kordyceps to możemy te dwie rzeczy sobie zastosować. No i do tej dwójki moglibyśmy dorzucić jeszcze argininę i będziemy mieli naprawdę bardzo fajny taki wydolnościowy boost do naszego organizmu, ale też będziemy zdecydowanie lepiej radzili sobie z stresem oksydacyjnym, zwiększymy retencję, retencję wody w naszym organizmie. Przez to będziemy szybciej się regenerowali, lepiej się regenerowali, no i też zdecydowanie lepiej odżywione mięśnie, no to one będą lepiej przyrastały, lepiej będzie nasze ciało się rozwijało. Także warto by było tutaj rozważyć te, te trzy suplementy. Oczywiście jeśli chodzi o takie szczegółowe wchodzenie w suplementy, no to mam gdzieś z tyłu głowy, ale po zakończeniu tej serii, żeby nagrać taki, taką serię, gdzie będę rozgryzał każdy suplement po kolei, gdzie będę wchodził w szczegóły danego suplementu. Dzisiaj jest to temat bardzo pobieżny, dlatego wybaczcie mi, że nie wchodzę aż tak bardzo w szczegóły, co tam za procesy zachodzą, jak konkretnie to wpływa, jak to wpływa na układ nerwowy, jakie są mechanizmy przemawiające za tym suplementem, który działa i jaka jest, jaki jest aktualny stan wiedzy, ponieważ musielibyśmy tutaj spędzić dwie godziny albo trzy godziny, gdybym gadał o tych wszystkich suplementach, jak nie więcej, albo nie zrobić jakiegoś szkolenia, gdzie konkretnie będę o tym faktycznie mówił. Więc pozwólcie, że po prostu przejdziemy o takie, o takie ogółu i potem będę szedł w kolejnych filmach dopiero do szczegółu. I tak to powinno wyglądać, ponieważ sama wiedza na podstawie tego, że, to, że te adaptogeny regulują stres, poprawiają homeosta- dochodzenie do homeostazy w naszym ciele, co jest kluczowym, kluczowym takim elementem, jeśli chodzi o zakończenie odejście od stresora, który na nas działał. Takim stresorem może być na przykład trening, który ma tendencyjnie, tendencyjnie wyprowadzić nas z tej homeostazy, bo kiedy wyprowadzamy się z, z homeostazy, to organizm się adaptuje do danych warunków i to jest właśnie ten nasz progres, bo w ciele stres jest pozytywny i jest w stanie, jest takim bodźcem do rozwoju, no ale żeby rzeczywiście było, moglibyśmy mieć skutki z, właśnie z tego stresora, którego, którym byliśmy przed chwilą obciążeni, no to musimy dojść do homeostazy, nasz organizm musi dojść do równowagi, abyśmy się znowuż zregenerowali i znowu mogli się obciążyć jakimś stresorem. W momencie, kiedy równowagi nie ma, czyli tych stresorów jest zdecydowanie więcej niż potencjalne zdolności naszego organizmu do regeneracji, no to w takiej sytuacji z pomocą przychodzą nam suplementy i dzisiaj rozmawiamy o adaptogenach, czyli te adaptogeny mogą przyspieszyć tą homeostazę, a więc będziemy mogli więcej stresu, stresorów dzięki tym adaptogenom na siebie przyjąć i tym samym być może szybciej się rozwijać, albo jeśli nie zależy nam na szybkim rozwoju, no to zdecydowanie szybciej będziemy się regenerować, co pozwoli nam na dużo więcej czasu spędzania na przykład w inny, miły sposób, z lepszym skupieniem, z lepszą energią, z pozytywną energią i bez bólu. Także to jest dosyć dobra perspektywa, kiedy na to w ten sposób spojrzymy. Ostatni adaptogen, o którym warto byłoby wspomnieć, to jest buzdyganek naziemny. I ten buzdyganek jest szczególnie polecany mężczyznom po wieku trzydziestu lat, którzy są nieaktywni. Chociaż ci, co są aktywni, to również można by było się zastanowić nad takim buzdygankiem, ponieważ on jest jednym z najsilniej stymulujących właśnie ten proces powstawania wolnego testosteronu w organizmie, który jest odpowiedzialny za to, że facet w ogóle chce wojować, a nie siedzieć i rozmyślać nad istotą życia. <laughs> Raczej chodzi o to, że nas pobudza, mężczyzn pobudza do działania głównie testosteron, do takiego wojowania, chęci walki, więc jeśli tej chęci walki w sobie nie mamy, no to prawdopodobnie poziom testosteronu mamy na bardzo niskim poziomie, wręcz opłakanym poziomie, więc trzeba coś z tym zrobić. I tutaj buzdyganek naziemny może nam pomóc. Ale czy buzdyganek naziemny zastąpi nam sen? No absolutnie nie. Nie ma takiej opcji. Kiedy nie będziemy spali, no to nasz poziom testosteronu systematycznie będzie się zmniejszał. A co w momencie, kiedy będziemy spali i suplementowali buzdyganek naziemny? Czy Czy to wystarczy do tego, jeśli będziemy systematycznie pili alkohol, będziemy jedli cukier i nasza dieta będzie po prostu taka, jakbyśmy wybierali się, popełniali żywieniowe samobójstwo? No to, no to w takiej sytuacji też nam ani sen, ani, ani właśnie ten buzdyganek nam nie pomoże. Także dążę do tego, że trzeba skroić wszystkie swoje elementy w życiu do tego, żeby suplementacja jakikolwiek miała sen i żadnej, żadnego picia wody, żadnego snu nie zastąpimy suplementem. Także skupmy się na podstawach, potem dodawajmy te kolejne piętra w naszej hierarchii, w naszej piramidzie. Uważam, że ten temat, o którym teraz mówię, jest jakąś tam częścią góry piramidy ważności, jeśli chodzi o naszą odporność. A właśnie, jeśli chodzi o odporność, no to przede wszystkim po wszystkich odcinkach, które się obejrzy ze mną, no to można stwierdzić, że stres jest takim głównym czynnikiem, który będzie wpływał na to, czy nasza odporność jest wysoka, czy niska. Jeśli mamy tego stresu odpowiednio, no to będzie ok. Jeśli mamy go za dużo, no to będzie systematycznie degradować się nasza odporność. Czy odporność się zdegra- zdegraduje tak na pstryknięcie palcem? No nie. No chyba że weźmiemy antybiotyki, no to wtedy bardzo szybko niszczymy naszą odporność. No ale czasami trzeba wziąć te antybiotyki z tego względu, że musimy powalczyć z jakąś bakterią, która jest no naprawdę niebezpieczna na przykład dla naszego organizmu, jak na przykład złapiemy kleszcza i e, mamy boreliozę, tak? No to z takiej boreliozy będzie raczej ciężko wyjść bez antybiotyku, a wręcz niemożliwe. E, oczywiście sam antybiotyk tutaj też nie wystarczy, ale no tutaj to trzeba już konsultować się z lekarzem, dietetykiem klinicznym i też nieco procesowo do tego tematu podejść. Jeśli chodzi o cały nasz ekosystem organizmu, no to żeby wszystko działało poprawnie, no to pamiętajmy, że adaptogeny są dodatkiem, a nie podstawą. Podstawą jest nasz styl życia, a to jest dodatek do naszej, do naszego życia. No i teraz warto sobie odpowiedzieć, czy takie adaptogeny możemy spotkać w roślinach w Polsce. No w Polsce raczej te nasze roślinki są ok, ale nie są tak silnie działające jak właśnie te, które wymieniłem w dzisiejszym odcinku. Z tego co wiem, to niestety troszeczkę są blokowane te substancje. No ale co zrobisz? Niektóre, niektóre rzeczy są blokowane w dziwny, w dziwny sposób, mimo że pozytywnie wpływają na nasze zdrowie. No ale tak już jest, tak ten świat wygląda.
Pamiętajmy, żeby nie być takimi osobami, że, że o Jezu, usłyszeliśmy jakąś dziwną nazwę, no to, to, to na pewno musi być dobre i od razu bierzemy, ale też żebyśmy nie byli takimi osobami, że jak usłyszą dziwną nazwę, bo był jakiś czarny charakter, który gadał pierdoły na YouTubie i, i zachęcał wszystkich, żeby rzucali, rzucali jakieś tam leki do kosza, a zaczęli suplementować, to nagle czarnego takiego P R-u się narobiło na temat suplementacji przez takie osoby, no to nie dajmy się ani w jedną, ani w drugą stronę za bardzo zaciągnąć, tylko zawsze weźmy sobie wiedzę, sprawdźmy ją, pójdźmy do lekarza, farmaceuty, dietetyka, połóżmy mu te kilka stów na stół i on nam wszystko wytłumaczy, jeśli, czy dla nas jest to dobre, czy też niedobre. Ponieważ informacje w internecie to są takie informacje bardzo ogólne i tak do nich trzeba podchodzić, a te ogólne informacje trzeba wziąć, przyswoić i skonfrontować z własnym indywidualnym organizmem, który każdy jest zupełnie inny. Natomiast kiedy nie zastosujesz tej wiedzy w żaden sposób, nie wypróbujesz, nie pójdziesz, nie skonsultujesz, no to tak naprawdę nie ma sensu tego, tego oglądać, no bo prowadzę ten kanał po to, żeby w jakiś sposób poprawiać twoje żywienie, poprawiać swój styl życia, także będę bardzo zadowolony, jeśli wykorzystasz tę wiedzę. Dasz mi w komentarzu, jak wykorzystujesz do tej pory wiedzę, którą zdobywasz w internecie, bądź na innych forach, książkach, szkoleniach, którą stosujesz. Być może są jakieś rzeczy, w które wpędziłeś, wpędziłaś się i były takim ślepym zaułkiem, to też będzie fajnie, jak wspomnisz w komentarzu. A w dzisiejszym filmie mam nadzieję, że pomogłem Ci wyjaśnić, czym są adaptogeny. Adaptogeny to są takie substancje, które pomagają regulować stres, homeostazę wprowadzają do naszego organizmu szybciej niż to samo się dzieje. Także jeśli podobał Ci się film, no to daj łapkę w górę, zaznacz subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. A jeśli naprawdę przydatne są te firmy, oszczędzają Twoje zdrowie, oszczędzają Twoje pieniądze, na, na które wydać można na leki, lekarza, no to w takiej sytuacji będę bardzo wdzięczny za postawienie mi wirtualnej kawy. Będzie to taki forma oznaki, że rzeczywiście to, co mówię, gdzieś tam dla Ciebie działa. Bardzo dziękuję za poświęcony czas, życzę wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Zagórski Adam z tej strony się kłania. Nara.